Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w M C Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
ZielonaEnergia. Warto kibicować, warto posłuchać.
Nie udał się niestety warciarzom wyjazd do Radomia i starcie z Beniaminkiem Ekstraklasy Radomiakiem, bo nie przywieźli ze sobą z powrotem żadnych punktów. W pierwszej połowie gospodarze rzucili się bardzo mocno do ataku, żeby zrewanżować się za nieudany baraż do Ekstraklasy, w którym to Warta była górą, ale w pierwszej części spotkania bramek nie zobaczyliśmy. Druga połowa była nieco bardziej wyrównana, a kluczowym momentem dla meczu była obrona rzutu karnego przez Adriana Lisa.
No to próba teraz nerwów dla Adriana Lisa. Potrafi jedenastki bronić. Przed nim Leandro piłkę już ustawił. Leandro przygotowany, daleki rozbieg poza polem karnym. Brazylijczyk bierze już ten rozbieg, lewa noga, strzela Leandro, broni Lis, wybić piłkę z pola karnego. Brawo Adrian Lis, brawo Adrian Lis, nie ma gola, nie ma gola dla Radomiaka, cały czas zero do zera. Obroniona jedenastka, ależ tam czarował Lis. Pewnie wzrokiem tego Brazylijczyka długo się zabierał, były wątpliwości. Obronił piłkę, odbił przed siebie, nie doszedł do dobitki Leandro.
Po tej fantastycznej paradzie poznaniacy obudzili się i zaczęli atakować raz za razem. Mieli swoje okazje, żeby umieścić piłkę w siatce, ale jednak nie wszystko się udało. Zresztą najlepiej opowie o tym trener Piotr Tworek.
Spodziewaliśmy się trudnego spotkania. Było dla nas to trudne spotkanie, natomiast minuta nam zabrakło, żeby przynajmniej jeden punkt tutaj zdobyć. Nie udało się ustrzec błędów w ostatnim dośrodkowaniu pod naszym polem karnym. Wbrew pozorom w drugiej połowie zagraliśmy zdecydowanie lepiej niż w pierwszej połowie, bo pierwsza połowa była trudna zarówno dla jednej, jak i dla drugiej drużyny. Dużo walki, dużo piłek takich górnych. Każdy z zespołów starał się przejść posiadanie, natomiast w drugiej po zmianach przyjęliśmy rytm i bramka na nas wisiała w powietrzu. Niestety odbyło się to inaczej. Przegraliśmy spotkanie. Ciężko dzisiaj, natomiast wiemy, że jeszcze przed nami jest dużo spotkań, to jest początek sezonu. Musimy być bardziej skoncentrowani przy tych dośrodkowaniach, bo to już nie jest pierwszy raz, kiedy tracimy bramkę.
Teraz Zieloni muszą szybko z głowy wyrzucić ten przegrany mecz w Radomiu i podjąć kolejne wyzwanie.
Warta Poznań w M C Radiu Poznań.
Już w piątkowy wieczór w Grodzisku będzie okazja, żeby zainkasować trzy punkty w starciu z Jagiellonią Białystok. Bezpośrednia relacja z tego spotkania oczywiście jak zawsze na antenie M C Radia na sto dwa i siedem F M. Piątek o dwudziestej trzydzieści wspólnie kibicujemy naszym warciarzom.